Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, proszę państwa, drugi odcinek dla was, który nagrywam z, można powiedzieć, nie wiem czy serii, ale powiedzmy sobie językowego Janka. Brzmi to co najmniej jak jakiś rodzaj kultury. No cóż, witam was w ten cudowny, mam nadzieję, piękny piątek, a dzisiaj niemiecki. Niemiecki, najlepszy język, wiadomo, to już nie od dzisiaj wiemy. Będziemy sobie zgadywali słowa po niemiecku. W poprzednim odcinku zgadywaliśmy po angielsku. I postanowiłem, że może nie będziemy robili czterech odcinków z zgadywania słówek po angielsku, tylko zrobimy sobie troszeczkę inaczej i będziemy to robili w różnych językach, więc możecie napisać w komentarzu, jaki język chcielibyście zobaczyć na moim kanale następny. Możecie napisać na przykład: Janek, zrób hiszpański, aczkolwiek nie ukrywam, że mam jednego faworyta, którego chciałbym nagrać. Nie mówię, może się domyślicie i może nagramy. No cóż, zaczynamy język niemiecki, poprzednio był angielski i mamy tutaj pierwszy quiz. Jak po niemiecku jest łazienka? Das Badezimmer, der Badezimmer, das Badezimmer czy die Bad? Łazienka, no to der to jest ten łazienka, nie? To chyba nie, to raczej będzie die. Die Badezimmer. Ta, nie? To mi się wydaje, że będzie taki rodzajnik. I strzelałbym w die Bad. Das Badezimmer. To jest oszustwo. No, z niemieckiego będzie gorzej. Jak jest po niemiecku salon? Die Küche, das Schlafzimmer czy das Wohnzimmer? Wohn, Wohn, H się nie czyta, pamiętam. Wydaje mi się, że Schlafzimmer, bo Küche to raczej kuchnia będzie, a Wohnzimmer? A Wohn? Wohn to raczej jakaś jadalnia, nie wiem. Jednak Wohnzimmer. Widzicie? To jest straszne. Jak po niemiecku jest sypialnia? Das Kinderzimmer, to jest chyba pokój dziecięcy. Das Schlafzimmer czy der Wohnraum? Chyba jednak Kinderzimmer, bo Schlafzimmer, a może Schlafzimmer? Schlafzimmer dajmy. Tak, jest pierwsze dobrze. Wreszcie się udało. Jak po niemiecku jest pracownia? Das Treppenhaus, das Arbeitszimmer, der Spiegel. Spiegel to było coś innego, pamiętam. Arbeitszimmer? Może być. O, dobrze.
Jak po niemiecku jest korytarz, przedpokój? Der Vorraum, der Korridor? O kurde, czy der Flur? Flur to raczej będzie podłoga, bo podobne do angielskiego floor, czyli mi by to odpadło. Koridor? Koridor to może być właśnie taki korytarz, a więc ja bym der Korridora dał. Der Vorraum. No cóż. Jak po niemiecku jest klatka schodowa? To jest jakiś trudny, zaawansowany poziom. Przecież to w ogóle nie jest... To nie jest, kochani, normalne. Ja się boję tego niemieckiego. Jak po niemiecku jest klatka schodowa? No i właśnie, mamy tutaj Treppenhaus, die Treppenhaus, mamy das Treppenhaus i der Treppenhaus. Wszystko jest ta klatka schodowa, czyli będzie die Treppenhaus. Das Treppenhaus, ja pierdzielę. Jak po niemiecku jest piec elektroniczny? No kurde. Der Teppich. No nie wiem. Das Sofa raczej nie, bo sofa to będzie pewnie kanapa. A der Elektroherd. Elektroherd brzmi, jakby miało mnie zabić, więc ja bym właśnie dał to. I jest to poprawna odpowiedź. Jak po niemiecku jest zmywarka do naczyń? O matko, nie wiem, czy ja to przeczytam. Der Geschirrspüler. Der Stuhl. Stul. Stul. Chyba się nie czyta, pamiętam. Das Naczynspader. Mam nadzieję, że to Naczynspader. Proszę, niech będzie Naczynspader. Nie, jest ten Geschirrspüler. Można było się spodziewać tego po języku niemieckim. Jak po niemiecku jest lodówka? Der Kühlschrank, der Essschrank czy der Küchelschrank? Ostatnie, bo brzmi najdziwniej. Nie, kurde, jednak będzie to Küchelschrank. Jak wy to wymawiacie, Niemcy? Jak po niemiecku jest zlew? Das Spülbecken, das Kochtisch czy die Zlewe? Die Zlewe, kurde. Nie, Spülbecken. <laughs> No fajne. Ja bym chciał. Jak po niemiecku jest szafka na buty? Das Schuhschrank, der Schuhschrank czy die Schuhschrank? Dajmy teraz das. No kurde, der. To jakieś nieintuicyjne jest w ogóle. Ciekawe, czy będzie podsumowanie punktów na końcu. Mam nadzieję, że tak. Jak po niemiecku jest lustro? Der Spiegel, das Lustro? Chyba nie. Czy die Sessel? Spiegel. O, dobrze. Jak po niemiecku jest ława?
Der Kostich, das Kostich czy der Kostich? Chyba der. O, dobrze. Jak po niemiecku jest budzik? Der Wecker? Das Klocker? Proszę, niech będzie ten Klocker. Czy Die Wocker? Wocker chyba. Wocker brzmi. Wecker. Der Wecker. Może się nauczę czegoś. Jak po niemiecku jest stoliczek nocny? Der Nachttisch, das Nachmittag czy die Betttisch? Przez trzy ty. O mój Boże. Dałbym Nachttisch. Jest to poprawna odpowiedź. Przechodzimy do kolejnego etapu. Jak po niemiecku jest krzesło? Der Sessel. Wydaje mi się, że właśnie tak będzie krzesło. Der Stuhl. To raczej stół, bo podobny do polskiego, nie? Nie wiem, czy tym warto się kierować w tym języku. Chyba nie. No ale cóż. Czy der Geschirrspüler? Sessel. Stuhl. O matko. Po niemiecku jest dywan. Das Torchik, die Bucher czy der Teppich? Der Bucher. Der Teppich. Teraz okno. Die Fenster, das Fenster czy der Fenster? Tu chodzi o rodzajnik. Trzeba ten rodzajnik dać. Nie wiem, te rodzajniki są trudne. To okno, czyli będzie raczej das Fenster. Jest to poprawna odpowiedź. Chyba ostatnie dwa zostały. Szkoda. Jak po niemiecku jest ściana? Die Wand, die Wonder, das Wand. Die Wonder. Die Wand. O kurde, ten, no mówiłem, że będzie gorzej niż w języku angielskim. Pamiętacie, jak ja to mówiłem? Jak po niemiecku jest podłoga? O matko, co to jest? Die Fußboden, die Fußballen czy die Fußboder? Boden. 8 na 20. Słabo. No się nie dziwię, że słabo. No cóż, nie starczyło nam na 10 minut odcinka, więc zrobimy sobie jeszcze jeden quiz i myślę, że to już będzie taki ostatni quiz. A wy w tym czasie macie czas na napisanie komentarza, bo napiszcie komentarz naprawdę, jaki język chcecie, ponieważ ja naprawdę wam, jak nie napiszecie, to ja wam wybiorę trudny język, którego taki, wiecie, taki dziwny wam dam. O kurde, a tu mamy na odwrót. Będziemy musieli zgadywać, co to znaczy. Arbeit. Lekarz, arbuz czy praca?
Arbuz. Praca jednak, o kurde. Bahnhof. Nie. Bachhof. Bank, stacja, piekarnia. Piekarnia nie, bo ja miałem na kartkówce kiedyś. Stacja raczej też nie, więc dałbym bank, bo banku nie miałem. Stacja to jest, o kurde. Co Uzin? Trener, bagietka, kuzyn. Kuzyn. To łatwe. Dom. Dom, katedra, otchłań. <laughs> Jak będzie otchłań, to się zesram. Katedra. Engel. Anioł, kostka, kąt. Chyba anioł, bo angel to jest anioł po angielsku, więc Engel to będzie po niemiecku. I jest to poprawna odpowiedź. Frühstück. Flet, trasa, śniadanie. Śniadanie jak nic. <laughs> Oczywiście zgadłem. Geschenk. Potrawa, prezent czy gust? Gust chyba. Nie, prezent. Jezu, nie może być na przykład, nie wiem. Nie może być present. Tylko jest jakiś Geschenk. Hell. Piekło, hell, jasno. Piekło. Jasno? Co jest? Innen. Wewnątrz, poza, obok. Wewnątrz. Zgadłem. Jackę. Płaszcz. Dżinsy, kurtka. Chyba kurtka. Jest to poprawna odpowiedź. Sugeruję się trochę Englishem. Kirstche. Kościół, wiśnia, kot. <laughs> Jak to jest kot? Kościół chyba. Wiśnia to jest. Nie. Kościół to jest jakiś kirch. Nie pamiętam. Liebe. Jezioro, lina, miłość. Nie wiem. Miłość. Jest to poprawna odpowiedź. Liebe. Mutter. Matka, czapka, muszla. Matka. Może tu będzie lepiej. Notę. Ocena, notatka, notatka, notatnik. Notatka chyba. Ocena? Ostern. Wiosna, Wielkanoc, wieś. Wielkanoc na pewno nie, bo to było na A chyba. Więc to na pewno nie będzie to. Wieś. Nie wiem, jak jest wieś, a wiosna. Wiosna też jest inaczej, więc ja wieś. Wielkanoc jednak. Aha, bo ja <laughs> z wiosną pomyliłem. Puppę. Pupa, lalka, poduszka. Pupa. Nie, lalka. Dziwne. Ruksak. Piórnik, długopis, plecak. <laughs> Piórnik. Plecak. Ruksak. Spiegel. O, to wiem, to lustro, bo było przed chwilą. Techus. Cześć, pozdrowienie, stół. Stół. Cześć. To oni się tak witają? Tschüss.
Übung. W sensie nie wyśmiałem tego języka, żeby nie było później. Po prostu trudne i takie niespotykane. Übung. Pojazd, ćwiczenie, pieczywo. Pojazd. 8 na 20, tak samo jak wtedy. Brawo, uzyskałeś dobry wynik, jednak warto się jeszcze podszkolić. Powodzenia. No nie, to jakby była na przykład kartkówka, to by była dwójka. Dwójkę bym dostał. To niedobrze, kochani. Napiszcie, jaki język chcielibyście. Mam swojego faworyta, proszę napiszcie jeden język, naprawdę. Napiszcie jeden język, błagam was. Ja naprawdę tak bardzo chcę nagrać jeden język. Napiszcie, błagam, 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 ale to od was zależy, jaki język będzie kolejny. No cóż, więc widzimy się już jutro o godzinie 16:00 w nieco innym filmie i jak będzie 5 łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek, a jak będą wyłączone komentarze, to zapraszam do poprzedniego odcinka, gdzie mogliście pisać. To tam też napiszcie, jaki język w trzecim odcinku. Pa! O Jezu, czkawkę dostanę na koniec. Pa!